Ja siemaneczko, cześć, witam zapraszam do kolejnego filmiku z Diablo 4 i będzie krótki filmik, mam nadzieję. Muszę je trochę skrócić, trochę szybciej zrobić, bo tak naprawdę chcę zrobić jak najwięcej buildów, a też nie ma na to czasu. I tutaj w tym odcinku skupimy się na tym, żeby pasywnie atakować kulą mrozu. Także tak, pierwsze co skillorki, lodowe odłamki. Od razu mówię, że można zamienić na jakiś pancerz, jeżeli chcecie używać jakiegoś pancerza, bo jest ogólnie zbyt dużo skilli do spamowania. Wydaje mi się, że jeszcze jedna umiejętność defensywna mogłaby być. Niemniej jednak pancerz lodu, nowa mrozu, zamieć, lodowy pocisk i seryjna błyskawica to w kwestii skilli. W kwestii skilli pasywnych oczywiście chcemy używać zamarzniętej kuli jako pasywki, a na drugiej pasywce chcemy używać pancerza lodu, akurat w tej budowie postaci. Także przypominam, że za każdym razem, gdy używasz umiejętności innej niż podstawowa, masz 20% szans na wystrzelenie zamarzniętej kuli w pobliskiego wroga, a pancerz mrozu będzie dawał efekt, jeśli staniesz się celem ataku, masz 5% szans na użycie pancerza lodu. I w tej budowie postaci teraz core itemy omówimy. Niestety nie mam za dużo itemów, więc staram się, że tak powiem, robić buildy na tych paru przedmiotach, które mam. Oczywiście będzie można to zrobić dużo, dużo, dużo lepiej, jeżeli wybierzemy dużo ciekawsze przedmioty pod tą budowę postaci. Ja opieram ten build tutaj na broni, która daje nam, kiedy pancerz lodu jest aktywny, pozostawiasz za sobą wybuchowe lodowe kolce, które zadają obrażenia i twoje lodowe kolce wyziębiają wrogów o 10%, więc to będzie bardzo fajne, bo przy włączeniu pancerzu lodu lub striggerowaniu go z umiejętności pasywnej, którą będziemy mieli drugą, czyli jeżeli 5% szansy będziemy mieli na to, żeby go rzucić. Dlaczego nie mogę niczego zagrać? Co jest? Nie będziemy do miasta. Rzucimy, to będziemy przy rzucaniu pancerzu lodu lub jakikolwiek inny sposób, jeżeli go aktywujemy, to będziemy pozostawiali lodowe kolce. Teraz w kwestii pierścionków to mamy pierścień, który powoduje to, że dostajemy manę. Za każdym razem, gdy seryjne błyskawice przeskakują od ciebie, zyskujesz punkty many, więc już też to używałem wcześniej w innych buildziorach. Tak, oczywiście nie musimy tego używać. Ja uważam, że jest spoko, bo jeżeli faktycznie tylko będziemy rzucali czasem Blizzard i czasem Nowe Mrozu, która ma bardzo wysoki cooldown, 14 sekund. Blizzard jest bardzo drogi, więc tak naprawdę możemy używać jakiegoś innego czaru do spamowania. Możemy też wymienić seryjne błyskawica, wtedy nie będziemy regenerowali many i po prostu rzucać sobie zamarzniętą kulę. Ja po prostu użyłem tak, to nie znaczy, że trzeba grać taką budową postaci, można to kompletnie zmienić. Natomiast też to nagrywam, bo żeby wiedzieć na start, po prostu co mogę sobie wybrać i jak mogę grać. Dobrze, teraz jeszcze tutaj core przedmiot to będzie pierścień, który daje nam zwiększone obrażenia, kiedy mamy aktywną barierę, dlatego też warto wziąć pod uwagę właśnie użycie tej pasywnej umiejętności, czyli jeśli stanie się celem ataku, masz 5% szans na użycie pancerza lodu. Dobra, także to są core itemy. Teraz sobie zobaczymy skille, tylko rzucimy okiem, także żeby tutaj za dużo nie gadać, bo te filmy naprawdę 40 minut. Wydaje mi się, że ostatni film w ogóle zajebiście jest zrobiony tak z partyzanta, ten z błyskawicami, ale też kurczę, no nie oszukujmy się, nikt nie ma 400 minut, żeby słuchać, oglądać, więc skille są tak, a nie inaczej. Tutaj kulkę na maksa, której nie musimy rzucać, bo to jest pasywne rzucanie kuli mrozu, dlatego też mamy Chain Lightning, ale ten Chain Lightning możecie wyrzucić i zobaczcie, 7 punktów umiejętności możemy rozdać w coś innego i kompletnie zmienić tą budowę. Tutaj mamy jeden w pancerz, jeden w nowe. Też chciałbym nadmienić na uwadze taki fakt, że możemy dostać sobie amulet, który da nam jeden do poziomu umiejętności wszystkich skilli defensywnych, więc nie musimy w ogóle tych dwóch skilli rozdawać tu. Będziemy mieli to rozdane i będziemy mogli używać wszystkie pancerze, teleport i nowe, więc to też na pewno bardzo fajna opcja. Teraz przechodzimy dalej, tutaj oczywiście ja dałem w zamieć, więc generalnie tą zamieć można wymaksować, jeżeli sobie usuniecie seryjne błyskawice i będziecie mieli na maksa zamieć. Jest miliard różnych rzeczy, które można zrobić, ja to po prostu nagrywam, bo sam dla siebie chcę wiedzieć, a też osoby, które nie będą miały okazji pograć czarodziejką w betę, to mogą coś z tego wyłapać. Także to w kwestii skilli, teraz robimy krótki gameplay i ja po prostu idę testować następne jakby, można to powiedzieć, opcje, że tak powiem.
Is someone there?
Także w tej budowie postaci nie będę rzucał w ogóle Frozen Orba, a zamarznięta kula sama będzie wyskakiwała z tego tytułu, że gdy zagramy obojętnie jaką umiejętność, która nie jest umiejętnością podstawową, to mamy szansę 25%, żeby ją zagrać, rzucić. Tutaj nie wiem, o co come on? Porozmawiaj?
Do you require my aid?
A, myślałem, że wcisnąłem.
Please, I need your help.
Dobra.
I can't see. My dear wanders these waters.
Myślałem, że wcisnąłem, a coś się zawiesiło, ale dobra. To tylko ja się zawiesiłem, spoko.
I need time.
Także zobaczcie, co tu się dzieje. Stwory zamrożone.
Are you still there?
To jest bardzo rewelacyjna budowa ze względu na to, że nie musimy rzucać w ogóle zamarzniętej kuli, ale można by ją zmienić i ustawić tak, żeby zamarznięta kula dawała nam manę. Wtedy ten pierścień wyrzucimy Chain Lightninga i można jak najbardziej, można zrobić tak. I będą dwie zamarznięte kule leciały czasem.
Out of mana, once again, I need time to prepare.
To wtedy na pewno trzeba wyrzucić jakieś umiejętności, żeby nie mieć tak dużo umiejętności do spamowania. Nawet wydaje mi się, że chyba bym wyrzucił też zamieć wtedy stąd. I już mamy w ogóle inną wersję budowy postaci. A wtedy ktoś by się zapytał, to co byś kurczę Switchu tutaj wyrzucił wtedy? Co bym wrzucił?
I am low on precious mana.
Rzuciłbym może nawet dwie umiejętności defensywne, bo już umiejętności ofensywnych mamy wystarczająco. Ale to chyba lepiej funkcjonowało, jak była, że tak powiem, wersja z pasywną kulą mrozu, tylko to teraz już nie mamy wersji z pasywną, więc... Jak to jest? Nagrywasz na pasywnej i nie grasz pasywną? No daję po prostu w międzyczasie jakieś inne tutaj opcje, że tak powiem, do wyboru.
Prepare.
Piorunem fajniej. Inne opcje mamy do wyboru. <clears throat> Co tu się wydarzyło? Blizzard jest fajny, kurczę, bo go rzucamy i sobie w miejscu lata. Chain Lightning jest super, bo wykrada manę. A kulka jest wymaksowana i po prostu leci jako umiejętność pasywna, więc...
Out of mana once again.
Nie, no to dużo lepiej funkcjonuje, no ale mówię. Pomysły tutaj będą co chwilę jakieś się pojawiały ze względu na to, że Diablo 4 to nie jest taka, że tak powiem, szablonowa gra, tylko tutaj naprawdę będzie bardzo, bardzo złożona to wszystko będzie.
I lack the needed mana.
Dwie umiejętności pasywne do wyboru, 100 poziomów do rozdania i później zaczynają się paragony, więc to naprawdę będzie się działo.
I need time.
Naprawdę będzie się działo.
Out of mana once again.
No dobrze, no to tyle. Także dzięki za uwagę, do zobaczenia, do zobaczenia. Zapraszam na kolejne filmiki z Diablo. Nie ma co tego przedłużać. A ja to resetuję i przestawiam i testuję coś innego, ciekawego. Także tymczasem na razie, hej, cześć, cześć.